Dzisiaj. Halo.
To jest
Dramat, kur... To jest dramat.
dramat. To jest dramat.
Kręcisz?
Tak, kręcę, jest, jest dwudziestego listopada.
Jezu. I idziemy spać.
I idziemy spać. Pobudka była.
Jest godzina siódma zero dwa. Za trzy godziny będziemy w Ochrydzie.
I czas.
Jej!
No, superanckie.
I wiecie, tak się, słońce smażyło skórkę, a my tutaj ten...
No.
Padało, może nie będzie padać.
Ładne, takie zadbane i tak estetycznie to wszystko wygląda.
To podejdziemy sobie do bramy i wam opowiem.
To co? To jest najstarsze miasto?
A y, Macedonii i Ochryda była stolicą wielu y, krajów, państw i cesarstw. Na przykład Bułgarii, Macedonii też to kiedyś była stolica i tak dalej, nie? No, i tutaj mamy mury, bo tutaj była w ogóle szkoła i klasztor, w którym Cyryl i Metody wynaleźli, wypracowali też sobie tę cyrylicę. I po nich był ten Klemens, święty Klemens, który rozpowszechnił tą cyrylicę, ale też ją uprościł, bo tą, co wymyślili Cyryl i Metody, to, to była za trudna trochę. Więc ją uprościł.
I stąd się wywodzi cyrylica.
Tak, tutaj w tym miejscu ją stworzyli w tej szkole. I tutaj generalnie pierwotnie była szkoła i tutaj...
A teraz tam jest szkoła?
I właśnie, chodzi o to, że tutaj widzicie, są budynki. I na dole w tych tam piwnicach, nazwijmy to, tam są ruiny tych starożytnych czy staroświeckich, nie wiem, jakieś tam...
No. Mhm.
Ale sobie fryzurkę fajną zrobiłaś. Na panią przewodnik.
Jestem bez make-upu. I zostawili tak, że są ruiny, ale jak gdyby powyżej zbudowali takie stylizowane na tamto, na tamte budynki szkołę właśnie, nie? I tutaj generalnie te nowe tutaj to jest uniwersytet.
Mhm.
Jeszcze nie otwarty, jeszcze się tu nie uczą, ale jest. I tutaj też działa uniwersytet biologii jakiejś tam morskiej, czy jakiejś tam rzecznej, wodnej, czy bo tutaj w tym jeziorze jest sześćdziesiąt gatunków endemicznych, nie?
To sześćdziesiąt, a nie dwieście?
Nie dwieście?
Ale to może dwieście.
No.
Nie.
Przeczytałem te
A to nie wiem, skąd mi się sześćdziesiąt wzięło.
dwieście, dwieście, no było.
dwieście.
Lepiej, za...
Przynajmniej w książce.
Lepiej zawsze powiedzieć coś niż nic.
Polany. Bardzo ważnego dla wiernych miejsca. No właśnie, nie, przeżyję.
Może jednak nie, nie czytaj i...
tysiąc dziewięćset... Jezus. tysiąc osiemset... Nie, bez tysiąc.
Ale widok.
W osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku święty Kliment, pierwszy słowiański biskup, czyli tutaj ta cerkiew, która jest, wzniósł tu monastyr z cerkwią poświęconą świętemu Pantelejmonowi.
Widać to ta.
Wystaw w łeb.
Żabcia.
Tam kręcisz.
Tak, kręcę.
Nakręcisz nasz upadek śmiertelny.
A skąd? Nigdy w życiu. Jezu, Jerry!
Ochryda! Walka na telefony. Znajdujemy się w kościele prawosławnym, cerkwi, właściwie monastyrze z dwunastego chyba wieku, trzynastego albo czternastego, już nie pamiętam. Yy, Świętej Zofii. I generalnie to jest największa tutaj tego typu budowla na, yy, na Ochrydzie.
Co, to zabytek przy zabytku, nie?
Tak. No i wiadomo, to służyło jako tam celów religijnych i tak dalej, tutaj pewnie też księża sobie mieszkali, ale jak przyjechali Turcy, to zrobili z tego meczet. I tutaj są generalnie z jakiegoś tam chyba piętnastego wieku freski na ścianach.
Hmm?
I oni ich nie zamalowali, tylko je zamurowali. Udało się odkryć kawałek takiego, nie? Bo oni to wszystko zamurowali Turcy, a tutaj udało się odkryć kawałek.
Aha, tutaj.
No pewnie wszędzie można by odkryć, no ale pewnie nie mają to pieniędzy czy coś, nie?
No, zburzyć też pewnie całość.
No i to też robiło za... O, oczywiście w czasie wojen wszystkich za y, miejsce do składowania broni i tak dalej, a obecnie teraz no to też ma część religijną, ale też do góry się znajduje taka sala konferencyjna, w której jacyś tam prezydenci czy ktoś tam obraduje, no.
Tu?
Fajne, nie? Coraz bardziej roztegowują, nie? Jak spojrzycie na te stare domy, to są ten przed nami albo tutaj za nami, ale mają taką samą budowę.
Aha. No.
I to jest taka tradycyjna budowa tutaj na Ochrydzie i po prostu to miało zapewniać cień, nie? Że jak się tak rozbudowuje, to zapewnia cień.
Aha. Żeby uliczki były takie
No, a jak się zalewa, no to zalewa się tylko mała część, a nie to co do góry, nie?
No, też tak.
No już pokazuję widoczki. Dzisiaj jest dwudziesty pierwszy. Nie? Tak, dwudziesty pierwszy. O nie, będzie dźwięk, cholera.
No i tak można z tym ogonkiem, tak myldać.
O.
Ojej, cześć. No ty też, no chodź. Ale jesteście piękne szczeniaki.
Co tam widok, co tam zwiedzanie, pieski najważniejsze.
Pieski, pieski.
Ale one są takie, mają te duże takie kuperki, nie? I tymi ogonami tak...
No bo one będą takie duże.
No.
Pan w domu.
Wódz czeka.
Wóz czeka. I nawet nie widzi, gdzie stoję.
Wódz czeka, aż jego podwładni się zbiorą.
Tam jest niedźwiedź.
Wysokości względnej.
Chyba jakaś krowa szła.
Nie, jakbym tutaj mieszkał, to bym się nie wyprowadzał. Mieliśmy górę Gnuje, ścieżkę na górę Gnujec, ale my dzisiaj pójdziemy na wyższe pasmo, na wyższy szczyt. Bodajże zdobywamy koronę pasma górskiego Garlincica, bodajże góra Magaro. Tak, nie? Tak, tak, tak.
Pięknie, Bob budowniczy.
Zawsze da radę.
Dobrze, to rozpoczynamy! Woohoo!
O Jezu, daleko jeszcze? <laughs>
Jeszcze dwie godziny.
Dobra, zjeść siły. Zrób pan zdjęcie. Na zdrowie!
No, rakijka na zdrowie.
Kilka, na zdrowie, wszyscy.
Zdróweczko!
<laughs> Zdróweczko.
Lecimy. Na szczyt.
Uśmiech. Jak się czujesz, Domi?
No spoko, nie?
A ty, Jerry?
Normalnie.
Normalnie.
Ojej, jakie coś tam było.
Tam, tam jest ten, Peliste, Peliste, tam jest tam. pięćdziesiąt cztery.
Brawo, Jerry, czterdzieści pięć sekund.
Szoku nie do wierzenia. Doszliśmy! Uuu! Paulinka.
Jerry, krzycz, krzycz, Magaro.
Teraz.
Ajde, to czekaj, nie, nie ma czekania, pij.
Rakijka. Mm, na szczycie.
Mam, mam.
Buziaczka.
Zdjęcia zrobione, pomachać. Zaliczone. Dokładnie.
Ekipa się buntowała, ale jednak się udało. Udało się ich przekonać. Teraz mają owoc swojej ciężkiej pracy. Widok na dwa wspaniałe jeziora. Ochrydzkie, tak zwane Prespeńskie. Prespeńskie.
Respans.
Bym wywalił na tym sadełko i się sturlał.
Dalej, Sławek.
<laughs>
Widzimy, akurat widoczek mamy na jezioro Ochrydzkie, tam dalej w przestrzeni, jak spojrzymy, jest piękna miejscowość, Ochryda, pierwsza stolica Macedonii, ale także Bułgarii, historyczne, piękne miasto.
O.
Tutaj widać e, jakby flankowanie górskie jak one się tutaj prezentują. Tam, jak spojrzymy, właśnie tam znajduje się najwyższy szczyt Parku Narodowego Galicica, Magaro, który znajduje się na wysokości dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt pięć metrów, ale to niestety nie wszystko, bo jeśli obrócimy kamerkę troszeczkę w lewo, to oto okazuje się tutaj pięknie jezioro Prespańskie. <laughs> I kolejny, i kolejny park narodowy Pelister, bo tu mamy dwa parki narodowe, Park Narodowy Galicica i Pelister, i najwyższy szczyt znajdujący się na wysokości około dwa tysiące sześćset, nawet dwa tysiące siedemset metrów, Pelister.
Cudownie. Jezus Maria, jeżeli nie będzie tego słychać przez ten cholerny wiatr, to się ukatrupię. Paula. Jerry. A ja nie pokiwam, bo nie mogę obrócić kamerki.
Kochani, jak jest? <laughs> To dobrze. <laughs> Pokażemy widoczki. Grzesiek prawie się zabił, ale żyje. Jest z nami. <laughs>
Juhu! Idziemy. Przez, przez zdradliwe liście. Juhu! Jest i nasz samochodzik. Wszyscy zadowoleni?
Super.
Jerry już planuje następną trasę.
No już najważniejsze mamy zaliczone. Przyjedziemy jeszcze dobić tylko ich tutaj. Te, te góreczki.
Tam byliśmy. Tam. A nawet wyżej.
No tak przez trawę. Też. Mogę ukraść kamień.
Tak, chyba możesz ukraść kamień. Ale zimna.
To kaczuszki. Małe kormoranki albo małe kaczuszki.
No, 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 bardzo fajnie, idziemy dalej.
To jest
Ale wilgotne tak.
Ale wszystkie pióra mu wypadły.
O, tam też jest.
Nie to co u nas.
No, no, u nas to jak są pierdolnięci, to też.
Zobaczycie ten, a, ten cmentarz tego grób, grób świętego Klimenta, tak.
Grób, no.
A, no, <laughs> święty, świętego.
I każdą świeczkę się zapala za kogoś, nie?
E, to za zdrowie, za wszyscy, za familię, za wszyscy, tak. To jest do, do chrzeszczenia takie. To są takie oryginały tutaj.
No, widzisz? On to jest figura, nie?
Weź ten.
Możecie wejść do środka. Niesamowite. W ogóle generalnie na kolorowo są malowane, a ten monastyr był na, wszystko było na ciemnym tle. Dlatego to robi takie.
To wszystko było rzeźbione.
No, drewniane właśnie.
Drewniane, jest.
Zapraszam.
No mów, mów, opowiadaj.
I naprawdę to jest super, nie?
Przechodzenia przez granicę.
Dominikanie na szóstą rano w, w Adwencie my nie będziemy mogli iść z Jeremiaszem, ale jak przejedziemy, to będziemy mieli jeszcze pięć dni, pięć okazji, żeby pójść.
Co tam mówi moja piękna żona?
Że roraty Dominikanów są super i po łacinie się śpiewa.
Tak, to prawda, to prawda. O szóstej rano polecamy. U Dominikanów. <laughs>
Super, to naprawdę super, ale kościół wypadł po brzegi studentami.
Zawsze, ma, zawsze mają nowe, zawsze nowo, nowe,
Gdzie jest kościół Dominikanów?
Na niepodległości.
zawsze mają nowe, wyprasowane e, sutanny. E, no nie, no mają inne kolory.
Fioletowe.
Jaki jest kolor wtedy w lato?
Fioletowy.
Fioletowy. Bardzo ładnie zawsze jest. A potem zmieniają ten kolor, nie? Na Boże, na złoty, no.
Na, na złoty.
Warto wiedzieć.
No, bardzo, dobrze, dobrze.
<laughs>
Bo ostatnio jak ja byłam u koleżanek, co tam te urodziny robiły.
Myślałam.
Taksówki, takie rzeczy.
Bierzemy taksówkę, bo pan powiedział, nie?
No.
Wycieczce mamy pyszny obiadek.
Paula już nie mogła wytrzymać i od razu już się wzięła do jedzenia.
Mamy tu Dominika pospieszała.
Zobacz, jakie pyszności.
Dobra.
Mmm.
Jakieś tradycyjne
Jezu, jakie pyszne.
To smacznego
jedzonko.
Mega.
wszystkim.
Smacznego.
Jesteśmy z powrotem. Skopje Teodosji, Teodosji Gologanow sześćdziesiąt. Udało nam się wrócić. Bardzo szybka podróż autobusem, dwie i pół godziny. Praktycznie cała ekipa spała. Aga, Paulina, Dominika po prostu waliły komara. Na szczęście strażnik był na, został na posterunku, policjant został na posterunku. Zobaczył, że należy wcześniej wysiąść. Udało nam się szybko dojść do domu. Oto jesteśmy. Po wspaniałej wyprawie. Jeszcze będziemy tylko konsumowali szybko kolacyjkę i już idziemy do spania i jutro będziemy się cieszyli kolejnym pięknym dniem w czasie wycieczki w Macedonii. To wszystko ode mnie.